Dzisiaj nowy upgrade. Pierw to jest nasz piękny sklep spożywczy, który musimy odwiedzić. Dzień dobry. Dzień dobry. To tak, tu jest teraz pięknie dla mnie. Mi się tutaj teraz bardzo podoba. I są też takie, są też te chipsy niebieskie, które były tylko na stacji, tu już nie były dostępne. Oraz są różne produkty. Teraz mi się bardziej podoba. Jest też magazyn. Tutaj naprawdę można się pobawić, że to jest Biedronka. No, przechodzimy do następnego. Dobra, no to idziemy. Nie tak prędko. Czy twoi widzowie zostawili suba? Ym, jeszcze ich się nie spytałem. Widzowie, pomóżcie, bo tam jakaś wróżka stoi i niby mówi mi, że macie zostawić suba. Proszę. Bo zrobię specjal wtedy na tysiąc. Jeszcze nikt nie zostawił. Zostawiajcie. Trzy, dwa, jeden. Patrz, jacy chytry. Chytrzy. Wrócę do was w kolejnym odcinku. Bzz, bzz, bzz. Bzz, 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 bzz. Uważaj, jak jeździsz. Matko, ona by mnie prawie przejechała. Dobra. No. Idziemy teraz tu, do banku. Patrzcie, jaki bank jest piękny. Ładny, naprawdę. Mi się te podłogi podobają. Tu też się trochę zmieniło. Jak się obrabuje, to jest tak samo. Ale mnie ciekawi, czy jeszcze jest ten dół. Ogólnie mam prywatny serwer. Jak mnie dodacie, to może przyjmę. Którzy są pewnie z mojego kanału na Robloxie. No! Po godzinie uporania. No, praktycznie nic. Nic tu po mnie. Dobra, wychodzimy. Typowy dzień na Brookhaven. A więc tak, teraz tak. Tutaj, tutaj sklep z odzieżą. Ja sobie tutaj coś ubiorę. I on jest piękny. Wiecie co? Ja chyba bym już wolał, żebyśmy dobili tysiąc subów. No. Dobra. Okej. O. <laughs> A patrzcie, ile aut na prywatne można stawiać. I są różne, różne rzeczy na Brookhaven. Zrobimy sobie powódź, co? Dobra. Pa, widzowie. Patrzcie, jednak się włącza ta powódź. Patrzcie, leje już deszcz. Patrzcie teraz. To był typowy dzień na Brookhaven. Co wy wyprawiacie? Pomocy, naprawdę! Stokłowy zalało!